Filip Fran Wiszniewski, znajdujemy się podczas gali K S W sześćdziesiąt, a moim rozmówcą, moim gościem jest dzisiaj Robert Ruchała.
Cześć, witam wszystkich.
Robert, na początku na twoje ręce pragnę złożyć nagrodę społeczności za PoddanieRoku PolishFighters od społeczności i portalu, także gratuluję.
Bardzo dziękuję. Ja, przepiękne. To będzie na mojej ścianie wisiało na pewno. Kurczę, no. Powiem ci szczerze, że nawet muszę miejsce zrobić, bo już brakuje, ale bardzo dziękuję. Super. Świetnie. No to będę jak teraz stał. <laughs>
Zapytam cię, jakie były takie twoje pierwsze odczucia, kiedy, kiedy dowiedziałeś się, że nasza społeczność wybrała właśnie ciebie, właśnie twoje poddanie, bo to też jest twój trud, twój, twój wysiłek, który wkładasz nie tylko w klatce, ale i na treningach.
No bardzo się ucieszyłem, że, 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 że ludzie zdecydowali jednak, że, to, że ja zasługuję na tą nagrodę. Myślę, że poddanie było dość, dość dobre i, i zasługiwało na, na, tą, na tą nagrodę. No i bardzo się cieszę, dziękuję wszystkim, którzy głosowali i no i będzie dumnie wisiało u mnie gdzieś na ścianie albo gdzieś, nie wiem, nad telewizorem.
Mhm, tak, tym bardziej, że konkurencja w poprzednim roku była wręcz ogromna, tak? Było Von Flu Macieja Różańskiego i była te, był ten latający trójkąt Esiawy.
Tak, tak. Tak, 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 tak. No była dość, dość ciężka, yy, znaczy no, było dużo osób, które poddawało i to dobrymi poddaniami. Yy, no i bardzo się cieszę, że ludzie jednak zdecydowali, że to, że to ja zasługuję na tą nagrodę.
Mhm. Robert, jesteśmy już po walce Patryka Kaczmarczyka z Michałem Sobiechem, zatem zapytam cię o, o taki kula, kuluarowy, kuluarowe głosy w zasadzie, które mówiły o tym, że jest to swoisty taki eliminator do walki z tobą. Czy to jest prawda?
Yy, ogólnie to zgłaszam gotowość do walki ze zwycięzcą, czyli z Kaczmarczykiem.
Mhm. A jak oceniasz tą walkę? Bo było tam bardzo dużo zwrotów akcji. Na początku wydawało się, że to Kaczmarczyk gdzieś dominuje, natomiast później dwie balachy na kolano w wykonaniu Michała. Jak ci się podobało ten pojedynek?
No walka była przesuper. Oglądałem e, tą walkę z, pod oktagonu i emocji było wiele, naprawdę dużo zwrotów akcji. E, Bardzo mi się też podobała ta walka i no i ja deklaruję się, że mogę zawalczyć ze zwycięzcą, czyli z Patrykiem. I gratulacje dla niego, że, że, że wygrał. No naprawdę to była ciężka walka i też gratulacje dla Michała Sobiecha, bo naprawdę dali chłopaki dobrą walkę.
Minęło już troszeczkę czasu od twojego ostatniego pojedynku na K S W pięćdziesiąt osiem z Danielem Bażantem. E, Czy już pojawiają się jakieś takie intratne i konkretne oferty ze strony właścicieli organizacji K S W na jakąś najbliższą galę? Bo wiemy, że zbliża się chyba gala w czerwcu, też chyba coś w maju może wystąpić.
Na ten moment nie dostałem żadnej propozycji walki, ale jestem w treningu, więc czekam na oferty. No, zobaczymy, może akurat coś wpadnie w czerwiec, może w lipiec. No ja jestem gotowy, zgłaszam swoją gotowość do, do walki.
Mhm. Zapytam cię jeszcze o, o taki aspekt, ponieważ jesteś bardzo młodym zawodnikiem, tak jak Maciej Kazieczko wchodził do, do organizacji K S W. E, natomiast wielu zawodników Może wyczuć taką sytuację, bo, bo jesteś bardzo coraz popularniejszym zawodnikiem i, i mimo to, że walczysz świetnie, to jednak to doświadczenie cały czas zdobywasz. I na przykład Francisco Barrio też mówił, że byłaby to ciekawa walka, natomiast on jest troszkę zawodnikiem bardziej doświadczonym od ciebie na ten moment, chociaż no pewnie byłaby to równa walka. Jak ty się odnosisz do, do takich już powiedzmy polowań na, na twoją osobę, ponieważ to chyba jest powiedzmy taka pierwsza sytuacja, z którą się spotykasz, czy to prawda?
Tak, no pierwszy raz się spotykam z czymś takim, że już ktoś, znaczy nie, w sumie nie, Paweł Szumlas też wyzwał mnie kiedyś do, do walki i no i ta walka miała jakby...
Wy obaj byliście na podobnym poziomie, jeśli tak. chodzi o walki.
Tak, tak, no rzeczywiście Barrio ma więcej walk ode mnie i ma więcej doświadczenia. No jeżeli K S W zdecyduje się zestawić taki pojedynek, no to po prostu będzie taki pojedynek, no na ten moment nie mogę za dużo powiedzieć, no bo to nie ode mnie też zależy, nie? Ale tak jak mówię, zgłaszam y, gotowość do walki z Patrykiem, bo naprawdę była to super walka i też kibice by chcieli tego.
Mhm. Twoja koleżanka klubowa, jak na razie, przy, która przeniosła się z przyczyn problemowych, wiadomo jest sytuacja teraz, Karolina Wójcik, Shark Top Team do GrapplingKraków. Powiedz, czy uważasz, że to jest stały transfer, czy, czy, czy na dzień dzisiejszy nie jesteś w stanie tego określić?
Tak, raczej to będzie stały transfer i Karolina będzie u nas trenowała. No naprawdę super zawodniczka, jest, jest ogromnym talentem i będzie dawała super walki. Troszeczkę dzisiaj nie jest zadowolona ze swojego pojedynku, ale niech się cieszy, bo naprawdę dała super walkę i, i, i czekamy na więcej. Tak, ja też pomagałem się jej przygotowywać, chłopaki dali z siebie wszystko, dziewczyny, także no, przygotowaliśmy ją na zajebistą walkę i, i taką dała.
Mhm. A czy uważasz, że po tak dwóch mocnych wygranych, bądź co bądź, bo Sylwia Juśkiewicz to, to mocna zawodniczka i też Aleksandra Rola, no zasługuje już na tą walkę o pas, tym bardziej, że no tych zawodniczek jest bardzo mało w tej kategorii.
Tak, no też myślę, że Karolina, chodzi ci o to, że zasługuje, czy zasługuje na pas. Według mnie tak, zasługuje na
Ewentualnie kogo byś widział w takiej walce jako przeciwniczkę Karoliny Wójcik? Bo to raczej spoza chyba organizacji musiał.
No, myślę, że spoza organizacji może by kogoś ściągnęli. No, Karolina jest naprawdę wybitną zawodniczką i myślę, że prędzej czy później ten pas będzie na jej biodrach.
Mhm. Z mojej strony to, to wszystko. Jeszcze raz serdeczne gratulacje, Robert, poddanie roku dwa tysiące dwudziestego i myślę, że kolejna motywacja do, do kolejnych walk.
Oczywiście. Oczywiście, że tak. Bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy głosowali i no i co, no i trofeum będzie wisiało na ścianie. Dziękuję jeszcze raz za wywiad. Trzymajcie się.